Atmosfera jest bardzo sympatyczna, córka w ogóle jest zadowolona, jest taki nastrój magiczny.
Miejskie Mikołajki w Mielcu, jakich jeszcze nie było. Znajdujemy się właśnie na hali Mosir, gdzie uczestnicy przemaszerowali z Placu Armii Krajowej. Tam odbyły się koncerty artystyczne, śpiewanie kolęd i sam Święty Mikołaj rozświetlił ozdoby świąteczne w naszym mieście. Teraz w hali Mosir w Mielcu na uczestników czeka wiele różnorodnych atrakcji i animacji. To wydarzenie bez wątpienia wprowadzi mieszkańców Mielca w świąteczny nastrój. Jak się podobają tegoroczne Mikołajki?
No bardzo fajnie, dzieci się strasznie cieszą, są zadowolone i najważniejsze prezenty i Mikołaj. I te zabawy właśnie wszystkie też bardzo fajne.
Co dostaliście?
X-Shot Zuru.
O, jakie duże.
Takie.
Podoba wam się w tym roku?
Tak.
A wczoraj do was też przyszedł Mikołaj?
Też.
Podwójny Mikołaj był.
Podwójny i potrójny. Wczoraj aż trzy były Mikołajki. A to bardzo dobrze, aż zazdroszczę. Jak pani ocenia tegoroczne Mikołajki?
Jesteśmy bardzo z dzieciaczkami zadowoleni. Super się wybawili, poskakali sobie na zjeżdżalniach, mimo że kolejki sięgały, łohoho, to dalej czekały. Wyczekały się też prezencików. Jesteśmy elegancko zadowoleni. Prawda, Laurka? Tak, fajnie?
Podobało się?
Tak. Tak, <laughs> bardzo.
Jaka atrakcja najbardziej się podobała dzieciom?
Chyba zjeżdżalnia wygrała. <laughs> Rekin chyba wygrał. Nie, rekin wygrał? Tak. <laughs>
Jak się wam podobają tegoroczne Mikołajki?
Bardzo się podobają.
Dostaliście prezenty?
Nie. Nie. Tak.
A jaka atrakcja najbardziej się wam podobała?
To jak mogliśmy śpiewać na scenie. Tak.
Czyli są te takie... Formuła tych Mikołajek jest trochę inna niż w tamtym roku, prawda?
Tak, trochę tak. Tak, trochę tak.
Uważacie, że jest lepiej?
Lepiej jest, tak.
Mhm. Czyli będziecie z nami w przyszłym roku też.
Tak. Tak, będziemy.
Panie prezydencie, są to Mikołajki, jakich nigdy jeszcze w Mielcu nie było. Jakie emocje panu towarzyszą podczas tego wyjątkowego wydarzenia?
Prawdę mówiąc, taki już naprawdę świąteczny nastrój, radość, takie pozytywne emocje, pozytywna energia, która tutaj od dzieciaków zawsze bije. I jestem przekonany, że za rok jeszcze więcej nas będzie tutaj właśnie na hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Jakie znaczenie dla mieszkańców mają takie świąteczne wydarzenia?
Myślę, że to jest ważne, żebyśmy wychodzili z domów, spotykali się, cieszyli się życiem w naszym mieście. Po to jest też ta hala. Ona po to została zbudowana, żeby tutaj ludzie przychodzili, cieszyli, razem się bawili nie tylko sportowymi emocjami, to co mamy na co dzień w tej hali, ale właśnie takimi też wydarzeniami.
Laura i Patryk Niedbała są. A my czekamy. A.
Jak ocenia Pani organizację tego wydarzenia w tym roku?
Naprawdę w skali, nie wiem, od 1 do 10 to 11. 11, <laughs> no świetnie i ciepło, sucho, piękne obrazy, tańce, śpiewy, no gratulacje prezydentowi miasta, sponsorom wszystkim. No, tylko mogę żałować, że mam aż tyle lat, ale za moich czasów nie było tego, ale no cieszę się, dziękuję wszystkim za zabawę.
Ja widzę, że Pani też się dobrze bawi.
Tak, siedzę, sama podnoszę, jak były tańce, śpiewy, to sama się tam podnosiłam, chętnie bym zatańczyła, nie patrząc.
Czyli tak nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych.
Tak, tak, nie patrząc na wiek. No, także skoki pominęłam, mąż przy skokach, przy telewizji, ale babcia tutaj towarzystwa wnukom, trójce dotrzymuje. Także jest, no naprawdę, no, prosimy częściej, co roku co najmniej Dzień Dziecka i wszelkiego różne Dni Mielca czy Dni Lotnictwa, jak najbardziej. Wszystkim dziękujemy, wam też, obsłudze całej. No fajnie, no także na plus, na korzyść. Także jak dożyję jeszcze, to i za rok i ile tylko będę mogła, to będę tu uczestniczyć, patrzeć, śpiewać, klaskać, tańczyć, co tylko. Także no świetnie, świetnie, super.
W jaki sposób w tym roku zmieniono formułę Mikołajek, żeby było bardziej atrakcyjne niż w poprzednich latach?
Znaczy przede wszystkim zrobiliśmy to tutaj, czyli jakby na placu, uruchomienie choinki, ozdób świątecznych. To jest taki stały element i to też tak zostawimy.
Alan Tkaczyk.
Niech tak co roku będzie, że razem ze Świętym Mikołajem, ale ze Świętym Mikołajem specjalnie z Laponii przyjechał do nas.
Laura i Patryk są. Cudownie.
To też nie było takie proste.
Julian, Oliwia Chomińska.
Oczywiście dużo korespondencji z kancelarią Świętego Mikołaja, ustalania terminów, harmonogramu, prawda, całego tego wydarzenia, co po kolei będzie następować, ale udało się te szczegóły dograć tutaj przy zaawansowaniu, przy pracach, przy zaangażowaniu oczywiście Biura Promocji Urzędu Miasta, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Julian i Oliwia Chomińska.
No i mamy to. Trzeba powiedzieć, że Święty Mikołaj przyjechał, nie przyleciał reniferami jak zawsze, ale przyjechał, bo nie było śniegu, więc przyjechał saniami na lawecie.
Kto tam poszedł teraz? Laura i Patryk, tak? Dobrze.
No i tutaj najpierw na placu, a następnie tutaj właśnie wspólnie się bawimy.
Aha, czyli wskoczyli przed Laurę. I teraz Laura i Patryk idzie dobrze.
To w tej chwili akurat Mikołaj wręcza prezenty, ale wspólnie się bawimy tutaj właśnie w hali.
Czyli możemy liczyć na kolejną edycję takiego wydarzenia jak w tym roku, tutaj na naszej hali?
W przyszłym roku.
I uwaga,
Tak, zdecydowanie tak. To też robimy to pierwszy raz, także parę rzeczy już wiemy, co będziemy chcieli zrobić lepiej, także za rok mam nadzieję, że nas będzie więcej, a i my zrobimy to i z jeszcze większą pompą.
Krystyna Rutkowska i Dawid Rutkowski. Dawid i Krystyna Rutkowski.
Co się Pani najbardziej podobało w tegorocznych Mikołajkach?
Przede wszystkim, że taka inicjatywa powstała tutaj na takiej pięknej, ogromnej hali sportowej i że mogło się spotkać wiele rodzin z małymi dziećmi, które wspólnie mogły się tutaj pobawić.
Czy udział w Mikołajkach pozwolił pani poczuć taką świąteczną atmosferę?
Z pewnością.
Czy planuje pani też wziąć udział w przyszłym roku?
Jak najbardziej. Mam nadzieję, prosimy o częściej takich inicjatyw, także.
A tu podobało się?
Bardzo wstydliwy, ale staramy się tutaj korzystać z różnych atrakcji.
Ale widzę, że się podobało.
Także
No w tym roku jest dużo więcej atrakcji, prawda, niż w roku poprzednim.
nie, przyznam szczerze, że my korzystamy pierwszy raz. A przede wszystkim to, że jest nowo wybudowana już hala ta sportowa, to przede wszystkim nas to zachęciło.
Jak pani ocenia poziom organizacji i atmosferę tego wydarzenia?
Atmosfera jest bardzo sympatyczna. Córka w ogóle jest zadowolona, jest taki nastrój magiczny, więc gratulacje za przygotowania i myślę, że za rok też tak zorganizuje prezydent.
Czy według pani to są rzeczywiście Mikołajki, jakich nigdy jeszcze w Mielcu nie było, tak jak zapowiadali organizatorzy?
Tak, muszę się z tym zgodzić. Mam starszą córkę i powiem, że od 12 lat w sumie nie uczestniczyłyśmy w takich Mikołajkach, a w tym roku się udało i miejmy nadzieję, że będziemy uczestniczyć za rok.
Czyli wszyscy czekamy na powtórkę za rok.
Zgadza się.
Mikołajom i prezenterom, no wszystkim i w ogóle całe obrazy, no wszystko super, naprawdę. Jestem pierwszy raz tutaj, no, na hali, jako na tej sali i na hali, no na basenie jeszcze nie byłam, bo akurat na Dzióbkowie mieszkam i na Smoczce tam więcej korzystam, ale super, super, hala sportowa i wszystko, no. I fajnie, że jest to wykorzystane, że nie na polu, no zawsze było, znaczy zawsze, ostatnio w Domu Kultury, ale tutaj jeszcze chyba więcej miejsca widowni, no świetnie. Pogoda i wszystko.
Więcej miejsca też na atrakcje tutaj.
Tak, także no gratulacje wszystkim, udane zabawa, także nie można tu jakoś narzekać, no nie widzę tu żadnych minusów, także jest dobrze. Tak trzymać, no.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta około 20 tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.